Wyobraź sobie taką sytuację. Masz w zespole jednego gościa, takiego, który ogarnia wszystko. Jak jest pożar, on gasi. Jak trzeba zostać po godzinach, zostaje. Jak klient jest trudny, on jakoś go rozbrajał. Taki fundament, taki filar. Na nim stoi połowa firmy, tylko nikt o tym głośno nie mówi. I pewnego dnia ten gość wchodzi do gabinetu szefa, kładzie na biurku kartkę i mówi: dziękuję za współpracę. I wtedy zaczyna się panika. Ale wiesz, co jest w tym najbardziej przewrotne? To, że nikt nie powinien być zaskoczony. Sygnały były. Tylko że je zignorowaliście. Wszyscy, łącznie z nim samym. I właśnie o tym będzie ten film. O tym, dlaczego najlepsi odchodzą pierwsi, podczas gdy ci, którzy ledwo ciągną swoje 8 godzin, siedzą sobie spokojnie latami. Bo to nie jest przypadek, to jest mechanizm. I jeśli zostaniesz do końca, pokażę ci, jak ten mechanizm działa i dlaczego często sam w nim uczestniczysz, nawet o tym nie wiedząc. No to jedziemy.
Zacznijmy od najbardziej absurdalnego paradoksu w świecie pracy. Im lepiej coś robisz, tym więcej tego dostajesz. Brzmi logicznie, prawda? Tylko że w praktyce wygląda to tak. Jesteś dobry w prezentacjach, to teraz robisz wszystkie prezentacje. Ogarniasz Excela jak nikt, to każdy raport spada na ciebie. Umiesz gadać z klientami, to teraz dzwonisz do tych najtrudniejszych, bo inni się boją. I tak powoli, niepostrzeżenie, twój zakres obowiązków rośnie jak ciasto na drożdżach, podczas gdy twoja wypłata stoi w miejscu jak słup telegraficzny. A co robi ten gość obok, który przez pół dnia przegląda memy i robi 1/3 tego, co ty? Nic, bo nikt mu nic nie daje, bo wiadomo, że sobie nie poradzi. Więc siedzi cicho, inkasuje kasę i nie ma stresu. I teraz powiedz mi, kto tu jest mądrzejszy? Bo system, który karze kompetencje dodatkowymi obowiązkami bez dodatkowych korzyści, to nie jest system sprawiedliwy. To jest silnik, który stuka, a zamiast go naprawić, ktoś głośniej puszcza radio, żeby nie słyszeć.
Doceniamy cię. Jesteś dla nas ważny. Nie wiem, co byśmy bez ciebie zrobili. Brzmi znajomo? Pewnie słyszałeś to albo sam, albo widziałeś, jak ktoś to słyszy. I na początku to nawet działa. Człowiek czuje się dobrze. Ego połechtane. Tylko jest jeden problem. Słowa się nie monetyzują. Za doceniamy cię nie zapłacisz rachunku za prąd. Za jesteś filarem zespołu nie kupisz dzieciom butów na zimę. I najlepsi pracownicy to wiedzą, nie są głupi. Widzą, że pochwały lecą, ale podwyżki jakoś nie. Że jest budżet na nowy ekspres do kawy, jest budżet na integrację w górach, ale jak przychodzi do rozmowy o kasie, sytuacja jest trudna, może za pół roku porozmawiamy.
A wiesz, co jest w tym wszystkim najgorsze? Że to docenianie z czasem zaczyna brzmieć jak tania prowizorka, jak łatanie dziury w dachu folią zamiast wymiana pokrycia. Trzyma się na ślinę, ale wszyscy wiedzą, że przy pierwszym większym deszczu poleci. I w końcu poleci. Jest taka chwila w każdej pracy. Może po roku, może po 3, może po 5. Kiedy rozglądasz się i zdajesz sobie sprawę, że to jest sufit, że wyżej nie wejdziesz, że to, co robisz teraz, będziesz robił za 5 lat i za 10. W tym samym biurze, na tym samym krześle, z tą samą kawą z tego samego ekspresu. I dla kogoś, kto jest przeciętny, to może być ok. Spokój, stabilizacja. Ale dla kogoś, kto jest naprawdę dobry, to jest powolna śmierć. Bo najlepsi potrzebują wzrostu, wyzwań, czegoś, co ich nakręca. Nie chodzi nawet o pieniądze, chodzi o to, żeby czuć, że się idzie do przodu, a nie, że stoi się w miejscu jak woda w stawie, która zaczyna śmierdzieć. I kiedy taki człowiek widzi, że awans jest teoretycznie możliwy, ale praktycznie zarezerwowany dla kogoś z rodziny szefa, kogoś, kto przyszedł z polecenia, albo kogoś, kto jest po prostu dłużej, to on nie będzie czekał. On zacznie szukać, bo wie, że jego czas i umiejętności są warte więcej niż siedzenie w kolejce donikąd.
Teraz wchodzimy na grząski grunt. Bo o toksycznym środowisku pracy mówi się dużo, ale zazwyczaj w kontekście jakichś ekstremalnych przypadków. Szef psychopata, mobbing, krzyki. Ale prawda jest taka, że większość toksyczności jest cicha, subtelna, jak tlenek węgla. Nie czujesz, nie widzisz, a powoli cię zabija. To są te drobne rzeczy. Plotki przy kawie, pasywna agresja, maile z zarączeniem szefa, żeby cię podłożyć. Ludzie, którzy uśmiechają się do twarzy, a wbijają nóż w plecy, jak tylko się odwrócisz. Brak zaufania, ciągła gra, polityka zamiast współpracy. I wiesz co? Przeciętny pracownik to jakoś wytrzymuje, przyzwyczaja się, adaptuje, zakłada blachę i jedzie dalej. Ale ten najlepszy, on nie chce żyć w takim bagnie. On ma opcję. On wie, że gdzie indziej może być normalnie i w końcu wybiera swój spokój psychiczny nad te parę stówek więcej. Bo żadna kasa nie jest warta wracania do domu z kluczem w żołądku każdego dnia.
Okej, powiedzmy sobie wprost. Wiem, że w Polsce o pieniądzach się nie rozmawia, że to nieeleganckie, że nie chodzi o kasę, chodzi o pasję i inne takie piękne slogany z plakatów motywacyjnych. Bzdura. Chodzi o kasę, zawsze chodziło o kasę i będzie chodzić o kasę. Bo praca to wymiana. Ja daję ci swój czas, swoje umiejętności, swoją energię, ty dajesz mi pieniądze. I jeśli ta wymiana jest niesprawiedliwa, to prędzej czy później ktoś się obudzi.
A najlepsi budzą się pierwsi, bo oni wiedzą, ile są warci, mają LinkedIn, rozmawiają z rekruterami, widzą, że za te same kompetencje gdzie indziej dostaliby 30, 40, czasem 50% więcej. I w pewnym momencie ta różnica staje się zbyt duża, żeby ją ignorować. I wtedy zaczyna się liczenie. Ile mnie kosztuje ta lojalność? I odpowiedź często brzmi: za dużo.
A teraz powiem coś, za co pewnie zaraz mnie zjecie w komentarzach, ale zaryzykuję, bo to trzeba powiedzieć. Większość szefów w Polsce wie, że ich najlepsi ludzie są niedopłacani. Wie, że warunki są do bani. Wie, że system jest chory. I nic z tym nie robi. Bo wygodniej jest udawać, że problemu nie ma, niż go rozwiązywać. A większość pracowników narzeka po cichu, ale nigdy nie podniesie tematu, bo strach, bo a co jeśli mnie zwolnią, bo może się poprawi. Nie poprawi się, samo się nigdy nie poprawia. I teraz mam pytanie do Was i szczerze czekam na lincz w komentarzach. Ile z Was miało w życiu taką sytuację, gdzie wiedzieliście, że trzeba porozmawiać o podwyżce, o warunkach, o czymkolwiek i po prostu tego nie zrobiliście? Bo łatwiej było cierpieć w ciszy? Sekcja komentarzy jest wasza. Nie kryć się.
Jest takie stare powiedzenie, że ryba psuje się od głowy. I w kontekście firm to jest brutalna prawda. Bo możesz mieć najlepszy produkt, najfajniejsze biuro, najwyższe wynagrodzenia, ale jeśli na górze siedzi ktoś, kto nie umie zarządzać ludźmi, to wszystko się sypie. I nie chodzi o bycie złym człowiekiem. Czasem szef to naprawdę porządny gość, tylko że zarządzanie to umiejętność, której nigdy się nie nauczył. Bo awansował, bo był dobry w sprzedaży, albo w programowaniu, albo w czymkolwiek innym, tylko nie w prowadzeniu ludzi. I teraz taki człowiek podejmuje decyzje, które dla ludzi na dole są kompletnie absurdalne. Wprowadza zasady, które mają sens tylko w jego głowie. Nie słucha feedbacku. Nie widzi problemów, bo nikt mu nie mówi prawdy, bo wszyscy się boją. I najlepsi pracownicy to widzą. Widzą, że statek płynie prosto na skały, a kapitan dyskutuje o kolorze zasłon. I zamiast czekać, aż się wszystko roztrzaska, wyskakują za burtę, bo mają kamizelki, bo są dobrzy, bo znajdą inny statek.
Na koniec zostaje rzecz, o której mówi się za mało. Wypalenie. Bo bycie najlepszym pracownikiem ma swoją cenę. I ta cena to ciągła presja, ciągłe oczekiwania, ciągłe gaszenie pożarów, ciągłe damy radę, jakoś to będzie. I przez jakiś czas to działa. Adrenalina, poczucie, że się jest potrzebnym, że się robi różnicę. Ale człowiek to nie maszyna. Człowiek się zużywa. I w pewnym momencie to, co kiedyś dawało satysfakcję, zaczyna budzić tylko zmęczenie. Rano nie chce się wstawać. Wieczorem nie chce się wyłączyć. Myśli o pracy kręcą się w głowie jak chomik w kółku. Non-stop, bez przerwy.
I paradoksalnie, im bardziej ktoś jest zaangażowany, tym szybciej się wypala. Bo daje z siebie wszystko, bo nie umie odpuścić, bo chce dobrze. I kiedy w końcu dociera do ściany, a wszyscy w końcu do niej docierają, to ma dwa wyjścia. Albo się załamuje, albo odchodzi. Najlepsi zwykle wybierają to drugie, bo mają jeszcze w sobie tyle oleju w głowie, żeby wiedzieć, że zdrowie jest ważniejsze niż jakakolwiek praca.
I tak to wygląda. Najlepsi pracownicy odchodzą pierwsi nie dlatego, że są roszczeniowi, nie dlatego, że są nielojalni i nie dlatego, że młodzi nie chcą pracować. Odchodzą, bo system, który powinien ich doceniać, robi wszystko, żeby ich zniechęcić. Bo są wykorzystywani, bo są niedopłacani, bo są ignorowani. Bo widzą, że ich zaangażowanie jest traktowane jako coś oczywistego, a nie jako coś wartościowego. I wielu szefów obudzi się dopiero wtedy, kiedy ten najważniejszy człowiek wyjdzie za drzwi. I wtedy będzie lament. Jak to? Przecież u nas było fajnie. Przecież go docenialiśmy. Nie, nie docenialiście. Gadaliście, że doceniacie. To nie to samo. Jeśli jesteś szefem, to teraz jest moment, żeby się rozejrzeć po swoim zespole i zadać sobie pytanie, kto u mnie jest tym gościem, który ogarnia wszystko i czy on jeszcze tu chce być? A jeśli jesteś tym pracownikiem, to powiem ci jedno. Twój czas i twoje umiejętności są warte tyle, ile ktoś jest za nie zapłacić. Nie tyle, ile twój obecny szef mówi, że są warte. Tyle, ile rynek mówi. Sprawdź. Może się zdziwisz.
A jeśli ten film dał cię do myślenia, albo właśnie siedziałeś i kiwałeś głową, bo sam jesteś tym gościem, który powoli sięga po CV, to zostaw łapkę w górę. Nie dla mnie, dla algorytmu, żeby więcej osób to zobaczyło. I może w końcu ktoś, kto zarządza ludźmi, zrozumie, że docenianie to nie gadanie, tylko działanie. A jak chcesz więcej takich rozkmin o tym, jak naprawdę działa świat i ludzie, kliknij subskrybuj. Obiecuję, że nie będziemy tu tańczyć ani robić pranków. Będziemy gadać jak dorośli o dorosłych sprawach. Do zobaczenia w następnym.